Witam Państwa ponownie, dobry wieczór. Wielkopolska może dostać zdecydowanie mniej pieniędzy w najbliższym rozdaniu unijnym. Wszystko przez podział środków zaproponowany przez rząd. Ale jeśli chodzi o podział właśnie, czy możliwa jeszcze jest wspólna walka o te pieniądze ponad politycznymi różnicami, podziałami działaczy z Wielkopolski? Między innymi o tym będę rozmawiać z moimi gośćmi, a są nimi marszałek województwa wielkopolskiego Marek Woźniak. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
A także widoczny również na Państwa ekranach szef klubu PiS w Sejmiku Województwa Wielkopolskiego Zbigniew Czerwiński. Dobry wieczór.
Dobry wieczór Państwu.
Panie marszałku, o tym, że Wielkopolska może liczyć na mniej pieniędzy w tym unijnym rozdaniu, mówiło się od dawna, między innymi ze względu na to, że jesteśmy tym regionem tak zwanym przejściowym. No ale wskazywał pan, że mimo to region liczy zdecydowanie na więcej. Czy, czy w obecnej sytuacji, czy jeszcze teraz wierzy pan, że uda się wywalczyć więcej tych pieniędzy i to wspólnie z Prawem i Sprawiedliwością z Sejmiku?
Nie wiem, czy wspólnie, ale na pewno wierzę, że się uda wywalczyć, bo takie są zapowiedzi ze strony pani minister Małgorzaty Jarosińskiej-Jedynak. Jesteśmy właściwie w kontakcie niemalże co drugi dzień, ostatnio niemal codziennie, dlatego że różne odbywają się spotkania i na mój wniosek Zarząd Związku Województw miał spotkanie z panią minister i wczoraj był konwent marszałków na Podlasiu, na którym również rozmawialiśmy o tym podziale, który został zaproponowany, a który właściwie nikogo w Polsce nie zadowala, bo cały czas do podziału jest jeszcze siedem miliardów sto milionów euro i nikt dzisiaj nie wie, jak one zostaną rozdysponowane. Na pewno nie porówno na wszystkie regiony i każdy się obawia, że dostanie z tej dodatkowej kwoty, która po raz pierwszy została w taki sposób odłożona jakby na bok, każdy się obawia, że dostanie z tego mniejszą kwotę niż jego zdaniem powinien. Również my obawiamy się, że z tej kwoty siedem przecinek jeden miliarda możemy dostać bardzo minimalny dodatek do tego, co już mamy zaproponowany w tym pierwszym rozdaniu. No i stąd te obawy, czy, czy to będzie uczciwa gra, bo na razie nie znamy w ogóle reguł tej gry. Mówi się o tak zwanych negocjacjach kontraktu programowego, ale ponieważ to się odbywa po raz pierwszy i nie są ustalone reguły tego podziału, no to jesteśmy pełni obaw, że to będzie jednak podział o charakterze politycznym, preferujący te regiony, które są bliższe sercu y, rządu. No i robimy wszystko, żeby tak się nie stało.
To w takim razie moje pytanie do radnego Czerwińskiego. Panie radny, czy rzeczywiście podział polityczny i czy podziela pan również obawy pana marszałka, że no Wielkopolska wcale tak wiele z tego, z tych siedmiu miliardów nie, nie dostanie?
Pierwsza uwaga.
To są pieniądze na spójność, czyli na wyrównywanie szans. My znaleźliśmy się wśród tych trzech regionów, które przekroczyły siedemdziesiąt pięć procent średniej unijnej w Polsce. W związku z tym w sposób naturalny jakby jesteśmy regionem drugiej kolejności, ponieważ no, trzeba wyrównać szanse tych regionów, którym jeszcze znacznie brakuje do tych siedemdziesięciu procent średniego dochodu unijnego na głowę mieszkańca. Więc to jest pierwsza sprawa. Czyli my jesteśmy w tej lidze, w której jest województwo mazowieckie, dolnośląskie i nasze. I druga rzecz, natomiast to, co nam się udało wspólnie zrobić, przekazać rządowi, że nie można patrzeć na Wielkopolskę z perspektywy Poznania, tylko trzeba patrzeć również z perspektywy Wielkopolski Wschodniej, która jest regionem pogórniczym, Wielkopolski Północnej, która ma te same problemy, które ma województwo lubuskie, pomorskie, czyli degradacja społeczna i gospodarcza tych terenów popegeerowskich. I mamy nadzieję, że to zostanie przez rząd uwzględnione.
No właśnie chciałabym o to pana dopytać, ponieważ i radni Koalicji Obywatelskiej, i Lewicy, P S L u, i y, również Prawa i Sprawiedliwości w Sejmiku przygotowali to wspólne stanowisko w sprawie pieniędzy.
Także ja się cieszę, że udało
No ale do tej pory jakoś Prawo i Sprawiedliwość dystansowało się od, od właśnie takich działań. Panie radny, skąd więc taka decyzja, żeby też się podpisać?
My się, my się nigdy nie, dys-, nie dystansowaliśmy w, w zabieganiu o pieniądze dla regionu, dla naszego regionu. I druga rzecz, dzięki panu marszałkowi, który wykazał się szybkim refleksem, udało nam się w pół godziny uzgodnić stanowisko, bo ja zaproponowałem kilka i dzięki temu, że no, była prawo obydwu, to stanowisko zostało przyjęte i ja się z tego bardzo cieszę, że no, mamy wspólny ogląd i będziemy zabiegali na, o wyrównanie szans, zwłaszcza regionu północnego i wschodniego Wielkopo-, Wielkopolski. Oczywiście zdarzają się takie sytuacje kuriozalne, jak gmina Tarnowo Podgórne, która ma pewnie sto pięćdziesiąt procent średniej unijnej dochodu mieszkańca i która lamentuje, że tu zostanie pominięta. No, no, no to pieniądze dla regionów, które są słabsze, nie dla gminy Tarnowo Podgórne.
Mamy dość niestabilne łącze, więc mam nadzieję, że za moment wrócimy również do, do pana radnego i będzie więcej trochę słychać. Natomiast pana marszałka chciałam dopytać o to, rzeczywiście taka dobra współpraca z Prawem i Sprawiedliwością, pół godziny i po sprawie?
Znaczy ja się cieszę, że udało się to wspólne stanowisko podjąć, bo zależało mi bardzo na tym, żeby również Sejmik jako organ stanowiący samorządu swoje stanowisko, swój głos wyraził w tej debacie, bo konsultacje polegają na tym, że wszystkie aktywne podmioty życia publicznego są zaproszone do wyrażenia swoich opinii. Sejmik Powinien taką opinię wyrazić. Ona jest merytoryczna, ona jest pozbawiona jakichś elementów tych obaw czy niepokojów, które mi towarzyszą osobiście. Natomiast wyraża merytoryczne argumenty, którymi będziemy się oczywiście posługiwać, że Wielkopolska nie jest regionem równym, nie jest regionem o równym poziomie rozwoju cywilizacyjnego i też o równym poziomie dochodu w każdej jego części. Więc stąd ten merytoryczny głos, myślę, że powinien być przyjęty jako obiektywne zobrazowanie potrzeb Wielkopolski i stąd przyjęcie go jednogłośnie przez Sejmik niejako wzmacnia te nasze argumenty. Natomiast nasze obawy biorą się z czego innego, że oczywiście dialog z Ministerstwem Funduszy i Rozwoju Regionalnego jest dialogiem merytorycznym, dialogiem chwilami na poziomie eksperckim, bo składaliśmy uwagi do tej metody wypracowania pierwszej puli środków finansowych i kwestionowaliśmy, ja osobiście, dobór wskaźników, które towarzyszyły temu podziałowi. Naszym zdaniem nie w pełni ten dobór był uzasadniony i preferował zdecydowanie niektóre regiony w Polsce. Natomiast na tym poziomie merytorycznym ten dialog się odbywa właściwie permanentnie, natomiast obawiamy się tego, co może się stać w tym wymiarze politycznym, bo nie, ponieważ niektórzy politycy Zjednoczonej Prawicy już wypowiadali swoje opinie, mówiąc o tym, że będą starali się wpłynąć na te decyzje, tak aby ich obszary zainteresowania, ich regiony, ich okręgi wyborcze otrzymały jak najwięcej z tych pieniędzy. I to tak naprawdę nas niepokoi, żeby tutaj to przeciąganie liny nie miało wymiaru politycznego.
Panie marszałku, a chciałam dopytać jeszcze o akcję Koalicji Obywatelskiej, czyli billboardy na lawetach, które objeżdżają miasta w Wielkopolsce i politycy mówią, że no rząd tych pieniędzy nie chce dać. Czy, czy wobec tego, skoro mamy tutaj merytoryczne stanowisko, skoro mówi pan o merytorycznych rozmowach, nie uważa pan, że to jakby może nie jest moment na taką akcję?
Życie nas niestety w Polsce uczy, że kto nie krzyczy, kto nie protestuje, kto nie zabiega usilnie o uwagę opinii publicznej, mediów, polityków, ten właściwie nie jest słyszalny i nie liczy się tak naprawdę w dyskusji publicznej, a jego oczekiwania czy postulaty są pomijane, więc wydaje mi się, że to jest pewien element doświadczenia ostatnich lat. Kto jest głośniejszy, ten jest bardziej słyszalny i jeśli jest słyszalny, to jego głos potencjalnie może być wzięty pod uwagę i myślę, że to jest taki pragmatyzm postępowania politycznego. Wydaje mi się, że jeśli jest słyszalny ten głos Wielkopolski mówiący o tym, że pomimo, że jednak awansowaliśmy do grona regionów lepiej rozwiniętych, mamy też swoje problemy, mamy swoje potrzeby, powinniśmy być zauważeni przez rząd, no to im więcej tych głosów i im one bardziej wyraziste i bardziej słyszalne, tym chyba lepiej w tej dyskusji, trudnej dyskusji, bo tutaj nie można liczyć na solidarność ze strony sąsiednich regionów. Każdy walczy o swoje i każdy stosuje takie metody i zabiegi, jakie jest gotów zadysponować i też takiego wsparcia może oczekiwać, jakie wszystkie podmioty na jego obszarze mogą dostarczyć.
To w takim razie pytanie do radnego Czerwińskiego. Mam nadzieję, że już teraz będzie to łącze lepiej wyglądać. Panie radny, takie akcje mają szansę na przykucie uwagi, właśnie to, o czym mówi pan marszałek?
Ta akcja niestety jest pewną manipulacją. Mówi się, mówi się, zakłada się, że rząd niewątpliwie będzie nieuczciwy. Co mówi pan marszałek, dialog z rozwoju jest merytoryczny. Ja tak samo przez parlamentarzystów przedstawiamy racje, które przemawiają za tym, żeby dodatkowy strumień pieniędzy do Wielkopolski. Natomiast na pewno obrażanie pana premiera, czy zakładanie, że stawianie hipotezy, czy pan, czy pan premier jest, to tak jakby zapytać, siadając do, do negocjacji, czy nie jest pan złodziejem. Oczywiście przeciwskuteczne i ja myślę, że dużo bardziej skuteczny sejmiku merytoryczny niż ta akcja z lawetami, bo ona budzi emocje. No i mówię, dochodzi do takich sytuacji kuriozalnych jak gmina Tarnowo-Podgórna, która ma większy P K B pewnie niż większość przedpomorza niemieckiego czy Meklemburgii, a tu lamentuje, że nie dostanie pieniędzy z, z programu spójności.
Mhm. Panie marszałku, wobec tego kiedy będzie decyzja i jak pan myśli, ile uda się no, wynegocjować, to może złe słowo, wywalczyć?
Wczorajsza deklaracja pani minister mówiła o tym, że kwiecień, prawdopodobnie kwiecień to będzie finał tych negocjacji programowych. Mamy dostać jakiś schemat, czego będą negocjatorzy ze strony rządu oczekiwać z naszej strony. My się przygotowujemy oczywiście do przedstawienia pewnego projektu kluczowych interwencji, czyli kluczowych obszarów, które będziemy chcieli wspierać pieniędzmi unijnymi. Liczę na to, że tak, że to będzie właśnie jakaś merytoryczna rozmowa na temat tego, jakie są nasze oczekiwania, jakie są nasze zamiary, jeśli chodzi o wydatkowanie tych pieniędzy, bo tych obszarów, które, które pozwala Komisja Europejska w tej perspektywie obejmować interwencją, jest wiele. To jest i środowisko, i gospodarka, i transport, i sprawy społeczne, i w naszym wypadku również region powęglowy, jakim jest Konin, bo tam są dodatkowe środki finansowe w wysokości trzystu osiemdziesięciu siedmiu milionów euro. I też sprawy dotyczące tych lokalnych oczekiwań społeczeństwa. Tutaj szczególne akcenty mają być postawione na kulturę i turystykę, tam gdzie lokalne społeczności korzystają z tych obszarów jako elementu przyciągania gości, turystów, których mogą jako, jako, jako aktywni uczestnicy życia gospodarczego objąć jakąś swoją ofertą handlową czy też hotelową.
I pewnie do sprawy, panie marszałku, będziemy, będziemy jeszcze wracać, będziemy y, sprawdzać, jak sytuacja wygląda. Tutaj musimy na razie postawić kropkę. Marszałek województwa wielkopolskiego Marek Woźniak i szef klubu Prawa i Sprawiedliwości w Sejmiku Województwa Zbigniew Czerwiński.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję panowie za udział w dyskusji. Państwu dziękuję za uwagę. Za chwilę wracamy. Do zobaczenia.